Cześć! Widzicie mnie po raz pierwszy. Do tej pory znaliście jedynie mój głos. A to dlatego, że nie zależy mi na sławie i rozpoznawalności. To, co robię, te filmy traktuję jako taką wewnętrzną misję, a YouTube'a jako narzędzie do kontaktu z wami. Chciałbym również, abyście się skupili na tym, co mówię. Chciałbym, abyście nie tyle słuchali, co mnie usłyszeli. Tak więc nie będę już was więcej rozpraszał. Od czego tu zacząć? Wiecie, kim jest alarmista? No właśnie, zgodnie z różnymi definicjami, to nie tyle osoba, która ostrzega przed niebezpieczeństwem, ile bardziej szerząca panikę, rozgłaszająca złe wiadomości i ukazująca zagrożenie na wyrost. A jak ta definicja pasuje do mnie? Ocenicie sami po obejrzeniu tego filmu. Zapewniam, że nie chcę i nie zamierzam siać żadnej paniki. Panika, nawet jeśli popycha do działania, to najczęściej tworzy chaos, a nie o to chodzi. Przepraszam was, moi drodzy, że w tym filmie będę nadużywał słowa ja. Chcę jednak, byście zrozumieli, dlaczego robię te filmy. Co myślę, co czuję, co chciałbym tymi filmami osiągnąć. Przede wszystkim robię je sam. Od początku do końca. Wybieram temat, szukam materiałów w sieci, czyli informacji, zdjęć i fragmentów filmów. No, oczywiście ze względu na prawa autorskie muszę być ostrożny w ich dobieraniu. Uzupełniam to wszystko własnymi materiałami, wreszcie nagrywam to, co chcę wam przekazać, to, co chcę wam powiedzieć. I na koniec montuję cały film. W tej chwili robię to na pożyczonym sprzęcie, bo mój już przestał dawać radę. Filmy robię w czasie wolnym od pracy. Rodzina się trochę krzywi, że przez to mam mniej czasu dla niej. Nie mam sponsorów, budżetu, nie jestem powiązany z żadnymi organizacjami. Raz chciałem się skonsultować w jednym z tematów mojego filmu, na co usłyszałem. A jakim budżetem dysponujesz? <laughs> Nie, nie mam pretensji. Wręcz przeciwnie. Rozumiem. Czas to pieniądz. Tak skonstruowany jest nasz świat. I tak jestem wdzięczny, bo wtedy mimo wszystko na kilka swoich wątpliwości otrzymałem odpowiedź. Mogę tylko pozazdrościć tym, którzy mogą się w pełni poświęcić działalności na rzecz ochrony środowiska, bo jednocześnie na tym zarabiają.
Ja mam za to swoją misję i oczywiście Was. Bardzo mnie motywujecie. Dziękuję za bardzo wiele ciepłych słów. Czytając je nawet się kilka razy wzruszyłem. Oczywiście są też negatywne reakcje, a nawet ataki na mnie. Zresztą zobaczcie sami. To kilka z nich. Nie będę ich komentował, bo chcę poświęcić na ich analizę jeden z odcinków. Nie na wszystkie, ale nieraz na nie odpowiadam. Te negatywne komentarze też mnie motywują. Też są dla mnie ważne. One sprawiają, że wiem, po co to robię. A robię to dla mojego syna, dla waszych dzieci i wnuków. Dla wszystkich młodych ludzi, przed którymi jeszcze całe życie. Nie dla siebie. Jako pięćdziesięciolatek większość życia mam już za sobą. Wracając jeszcze do negatywnych komentarzy. Staram się nie tracić czasu i nie odpowiadać antyludziom. Antyludźmi określam osoby, które nie tylko negują zmiany klimatyczne, ale praktycznie wszystko. Tych, którzy swoimi poglądami zastępują fakty i naukę. Oczywiście, poglądy trzeba mieć. Ja również je mam i będę wam je przedstawiał. Ale muszą one mieć oparcie, nie negować rzeczy oczywistych. Te osoby, które starają się swoimi poglądami zmienić rzeczywistość, często specjalizują się w różnych teoriach spiskowych. Teoriach, nie faktach. Oczywiście na różnych poziomach są układy, umowy, często niemoralne i nielegalne, bo pieniądz i pożądanie władzy do tego często prowadzą. O tym jednak nie wiemy, dopóki pewne fakty nie wyjdą na jaw, dopóki coś nie trafi do opinii publicznej. Dlatego też wszystkie te teorie odrzucam, bo są one jedynie wytworem naszej wyobraźni i podejrzeniami wszystkich i o wszystko. Jestem również przeciwnikiem wszelkiego rodzaju fanatyzmu i nietolerancji. Poglądami politycznymi też nie będę się zajmował, bo każdy ma prawo je mieć takie, jakie chce. Jednak polityką jako nauką tak, bo mechanizmy, jakie rządzą politykami, mają duży wpływ na rozwiązywanie problemów, w tym tych związanych z globalnym ociepleniem. Uważam, że najważniejsza jest powszechna świadomość, zrozumienie i akceptacja zachodzących zmian. Bez tego żadni politycy nic nie zmienią. Te zmiany musimy wymusić my. Też możecie mieć wpływ na te zmiany. Duży wpływ. I tu mam do Was prośbę. Tak ze dwa lata temu w pierwszym swoim filmie powiedziałem, że nie ma dla mnie znaczenia, czy dacie mi łapkę w górę, czy nie. Nie zależy mi na popularności. Powiedziałem, że część z Was mnie znienawidzi, bo będę mówił rzeczy niepopularne. Wtedy nie wiedziałem, że odbiorcami będą głównie ludzie świadomi problemu zmian klimatycznych. Nie wiedziałem, jak funkcjonuje YouTube. Jak się okazuje, na zasięgi kanału mają wpływ nie tylko wasze kliknięcia w dany film, ale i czas jego oglądania. Ważne są również wasze reakcje, to jest ilość łapek w górę oraz udostępnień bezpośrednio z poziomu YouTube'a.
Dzięki temu to Wy jesteście w stanie sprawić, że te filmy dotrą do większej ilości odbiorców. Dlatego proszę, oglądajcie filmy do końca. Nawet jeżeli uważacie, że znacie temat. Dawajcie łapki w górę i oczywiście subskrybujcie kanał. To samo róbcie z innymi kanałami poruszającymi te kwestie. Tu nie powinno być konkurencji. Ważna jest oglądalność. Ważna jest świadomość społeczeństwa. Teraz chcę Wam powiedzieć parę słów o nauce, żeby nie było żadnych wątpliwości. Bardzo cenię sobie pracę naukowców. To dzięki nim, ich badaniom i pomiarom możemy się dowiedzieć, w którym punkcie kryzysu klimatycznego jesteśmy. Tą wiedzę możemy przekuć na działanie. Niestety, jestem przekonany, że wraz z rozwojem nauki będą odkrywane nowe zależności i nowe sprzężenia zwrotne oraz inne, nieznane obecnie czynniki mogące mieć wpływ na szybkość ocieplania się klimatu. Dlatego uważam, że powinniśmy działać w taki sposób, jakby te zmiany miały postępować trzydzieści procent szybciej, niż to wiemy z najnowszych ustaleń. To właśnie jest mój alarmizm. Alarmizm klimatyczny. Z naukowców chyba najbardziej sobie cenię profesora Szymona Malinowskiego. Nie tylko za dużą wiedzę, ale za jego działalność i zaangażowanie. Za jego alarmizm. Tak, uważam, że też jest alarmistą, alarmistą w dobrym tego słowa znaczeniu. Przez stronę Można Panikować na Facebooku miałem okazję zadać profesorowi pytanie. Odczytał je podczas wspólnej podróży do Ostrowca Świętokrzyskiego reżyser filmu Można Panikować, Jonathan Ramsey. Posłuchajcie.
Pytanie, czy w świetle rozwijającej się cały czas nauki uważa pan profesor, że globalne ocieplenie może następować szybciej niż przewidują to obecnie najbardziej pesymistyczne scenariusze naukowców?
Czy y, najbardziej pesymistyczne scenariusze naukowców przewidują, że nie będziemy redukować emisji gazów cieplarnianych? No a ponieważ to jest główny czynnik, który, y, który, który powoduje aktualne ocieplenie, no to raczej nie ma, nie ma takiej możliwości. Natomiast to, czego się obawiam, co nie jest bezpośrednio odpowiedzią na to pytanie, że niektóre punkty krytyczne w systemie klimatycznym mogą się ujawnić przy niższych wzrostach temperatury niż nam się w tej chwili wydaje. I to jest możliwe.
Link do całego filmu podaję w opisie. Polecam, warto posłuchać, zarówno przemyśleń profesora, jak i odpowiedzi na inne pytania.
Jeszcze na chwilę chciałbym zatrzymać się przy nauce. Wiemy, że klimat ulega ociepleniu. Wiemy, że za tę zmianę odpowiada człowiek. Wiemy, że powinniśmy jak najszybciej podjąć działania, aby w jak największym stopniu ograniczyć skutki globalnego ocieplenia. Tylko że w tym momencie wiedzieć to o wiele za mało. Trzeba natychmiast działać. I tu jest duża rola naukowców wielu dziedzin, bo zmiany w klimacie naszej planety dotkną nas wszystkich i zmienią całą naszą rzeczywistość. Uważam, że powinniśmy podjąć działania wyprzedzające, zanim dojdzie do załamania się światowej gospodarki czy nawet systemów społecznych. Nie możemy żyć nadzieją, że to nigdy nie nastąpi. I tu jest pole do popisu dla ekonomistów i innych naukowców. Trzeba odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby do tego nie dopuścić. Tak jak powiedziałem, świat się zmienia na naszych oczach, a w zasadzie my go zmieniamy. Nie będzie już tak jak kiedyś i nie ma tu znaczenia, czy nam się to podoba, czy nie. Wszystko jest tylko kwestią czasu i naszych działań. Wyobraźcie sobie, że mi się też to zupełnie nie podoba. Chciałbym krzyczeć. Nie, nie zgadzam się. Chcę, by życie toczyło się tak jak dotychczas. Ale to nic nie da. Owszem, możemy żyć jak dotychczas. Tylko że wtedy jako ludzkość popełnimy samobójstwo. Globalne samobójstwo. Zaczynam iść na ostro, prawda? Hm. No, pójdźmy dalej. Przed chwilą powiedziałem jako ludzkość. Widzicie, moi drodzy, jak sama nazwa wskazuje, globalne ocieplenie dotyczy wszystkich, w każdym zakątku Ziemi. Uważam, że rozmawiając o problemie nie powinniśmy stosować retoryki my i oni. Oni to najczęściej politycy, bo mają wszystko w czterech literach. Chińczycy, bo najwięcej trują, czy też korporacje, które nas zniewoliły. Hm. O korporacjach najczęściej wypowiadamy się bezosobowo. Dlatego nawet sam nieraz się zastanawiam, czy to nie jest jakiś sztuczny potwór pożerający nas po kolei. Temat oczywiście będę poruszał i rozwijał, ale nie teraz. Chcę jeszcze tylko dodać, że dla zmian klimatycznych nie ma czegoś takiego jak granice. Nie da się od nich odgrodzić murem. Postawienie zasieków i wojska na granicy też nic nie da. Warto mieć tego świadomość. Wiecie co? Z reguły każdy człowiek lubi mieć rację. Daje nam to wtedy satysfakcję. Nawet jesteśmy z tego dumni. Ale ja jestem chyba jakiś porąbany. Ostatnio nie cierpię mieć racji. Hm. Jesienią w mediach meteorolodzy często wypowiadają się na temat pogody w zimie. I tak było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak pamiętam, jeden meteorolog ze Stanów Zjednoczonych zasugerował, że zima w Europie będzie mroźna. Między innymi wskazywał za powód mniejszą aktywność Słońca. Jego kolega zaś po fachu ze Szwajcarii twierdził z kolei, że zima będzie bardzo łagodna.
Skłoniłem się wtedy ku wersji o bardzo łagodnej zimie. Niektórym swoim znajomym wręcz powiedziałem, że o zimie mogę pomarzyć. Okazało się, że zimy praktycznie nie było. Czułem się tak trochę dziwnie, jakby to była moja wina. Mieszkam w zachodniej Polsce. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku na ogródku moich teściów nie tylko zakwitł pigwowiec, ale zaowocowały poziomki, co widzicie na zdjęciach. Pamiętacie wtedy ogromne pożary lasów w Australii? To było przerażające. Odniosłem się do nich w swoim filmie z marca dwa tysiące dwudziestego roku Globalne samobójstwo, część pierwsza. Powiedziałem wtedy, że podobne pożary również mogą nawiedzić nasz kraj. Film umieściłem na Facebooku w różnych grupach. Pod jednym udostępnieniem pojawił się komentarz, że w Polsce to nie jest możliwe. W pewnym sensie słuszny, bo osiągnięcie takiej skali pożaru jak w buszu australijskim nie jest możliwe. Tam są większe obszary lasów. Ale niestety, znowu wykrakałem. Kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku i mamy swoją Australię. Pożar w Dolinie Biebrzy. Zginęli strażacy. Kilkadziesiąt osób trafiło do szpitali. Spłonęły tysiące hektarów lasów. Zginęło wiele zwierząt. Z wykształcenia jestem ekonomistą. Kilkanaście lat temu pracowałem w oddziale jednego z banków. Część z Was powie, że w korporacji. Okej, niech będzie. Byłem wtedy naczelnikiem wydziału, ale odszedłem. Banki się zmieniały. Wzajemna konkurencja, pogoń za zyskiem sprawiały, że oddziały praktycznie zmieniły się w punkty sprzedaży produktów bankowych. Zmieniło się podejście do pracowników banków, tak u klientów, jak i, a może przede wszystkim pracodawców. Rozumiałem to, ale nie chciałem dalej w tym uczestniczyć. Kiedy żegnałem się z moim szefem, usłyszałem od niego: z panem czułem się bezpiecznie. Oczywiście nie jestem w stanie zagwarantować wam bezpieczeństwa, ale mogę was ostrzegać przed niebezpieczeństwem. Dlatego zostałem alarmistą. Teraz czas na, nazwijmy to, moje plany wydawnicze. Filmy będą powstawały w takich y, trzech poziomach. Easy, Medium i Hard. Do pierwszego zaliczam kontynuację serii, serii Jestem Eko, ale dojdzie jeszcze nowa seria, w której będę wyjaśniał podstawowe pojęcia i mechanizmy rządzące zmianami, zmianami klimatycznymi. Nie wiem jeszcze, jak ją nazwać. Może wy macie jakiś pomysł. No i poziom medium stanowić będzie cykl wiadomości klimatycznych, a to z racji tego, że te wiadomości najczęściej dobre nie są. No i wreszcie pozostaje hard. Co to będzie?
To będzie kontynuacja tego filmu. W cyklu Jestem alarmistą troszkę wywrócę do góry nogami wasze spojrzenie na rzeczywistość. Będziecie musieli odłożyć swoje emocje i stanąć obok nich. Jesteście na to gotowi? Bo następny film z tego cyklu będzie o was. Mnie już trochę znacie. Poznajcie teraz siebie, bo to będzie klucz do następnych odcinków. Będę starał się, aby filmów było więcej. Może uda się robić nawet dwa filmy miesięcznie. Dlatego subskrybujcie kanał, lajkujcie i udostępniajcie filmy z poziomu YouTube'a. No i oczywiście oglądajcie je koniecznie do końca. W ten sposób macie wpływ na wzrost świadomości społecznej. W ten sposób zwiększacie zasięg tego kanału. Do usłyszenia w następnym odcinku.